Jak oszczędzać czas? Top pięć moich sposobów. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, protetykiem słuchu i pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. Możesz znaleźć mnie również na stronach internetowych w w w kropka agnieszka kapron kropka p l i w w w kropka sklep logopedy kropka p l, na które Cię serdecznie zapraszam. Dziś opowiemy sobie o tym, jak oszczędzać czas. Takie moje top pięć sposobów. Po pierwsze, laminuj i rzepuj pomoce. Nie wykorzystuj danej pomocy raz, czyli drukowanie, karta, po której pisze, rysuje dziecko i do wyrzucenia. Zdecydowanie nie jest to też ekologiczne. Zalaminuj, zarzepuj i korzystaj przez cały rok i dłużej z danej pomocy. Laminator około stu złotych, folie około dwudziestu złotych, sto sztuk i rzepy piętnaście złotych, dwadzieścia za sto par. Także masz za sto pięćdziesiąt złotych całe wyposażenie, żeby stworzyć świetne sto kart pracy dla Twoich dzieci, Twoich pacjentów, które będą właśnie wielokrotnego użytku i tak szybko się nie zużyją. Drugi sposób na oszczędność czasu logopedy to tworzenie uniwersalnych pomocy. Staraj się nie tworzyć pomocy na daną głoskę. Szasze, szo, sylaby, szy, czy wyrazy, później sy, z, z każdą głoską. Tego musiałoby być bardzo, bardzo, bardzo dużo, żebyś miał, miała wszystkie głoski. Warto zrobić uniwersalne pomoce i po prostu używać różnego materiału dla każdego dziecka. Mamy materiał z boku w książce, na przykład czy skserowany, czy wydrukowany, czy po prostu otworzoną książkę z sylabami, z wyrazami, a pracujemy na uniwersalnej karcie pracy, gdzie coś łączymy, przyczepiamy, odczepiamy, powstaje nam jakiś piękny obrazek po wykonaniu odpowiednich ćwiczeń, na przykład powtórzeniu danych sylab czy powtórzeniu danych wyrazów. Także twórz uniwersalne pomoce, to naprawdę skróci Twój czas przygotowywania się. Trzeci sposób, chociaż jest to bardzo ciężkie, utrzymuj porządek w swoich pomocach. Staraj się mieć wszystko zebrane w różne pudełka czy segregatory, ale podzielone. Ja mam podział jedno pudło dla dzieci rocznych, drugie pudło dla dzieci około dwóch lat, a dzieci starsze mam już w segregatorach lub na półkach podzielone. Także postaraj się w jakiś dogodny dla Ciebie sposób posegregować swoje materiały, tak by nie szukać, a gdzie mam taką kartę, a gdzie mam to ćwiczenie, a taka pomoc gdzie mi się ukryła, tylko żebyś wiedział, wiedziała, że w tym pudełku są takie pomoce, w tym segregatorze są takie pomoce, żeby szybko, sprawnie je wyciągnąć i móc korzystać.
Czwarty sposób to delegowanie zadań. Delegowanie zadań tak naprawdę też z obszaru prywatnego. Jeżeli nie musisz czegoś zrobić, a może zrobić to ktoś dla ciebie, nie bądź taką osobą, która chce zrobić wszystko sama, tylko zgódź się albo poproś daną osobę, żeby pewne rzeczy za ciebie zrobiła. Zakupiła jakąś pomoc, odebrała jakąś paczkę. Staraj się delegować pewne zadania, a nie zajmować się wszystkim sam czy sama. Ostatni punkt, piąty, który niestety jest dla mnie bardzo trudny i nie do końca go spełniam, ale wiem, że gdybym spełniała, miałabym jeszcze więcej czasu. A jest to punkt: naucz się mówić nie. Naucz się mówić nie zarówno w terapii, jeżeli rodzic chce koniecznie, żebyś przyjął go o godzinie dziewiętnastej i tak co tydzień, a ty pracujesz do godziny osiemnastej, staraj się powiedzieć po prostu nie. O tej porze już nie mam terminów, o tej porze już nie pracuję. Tak samo w życiu czy prywatnym, czy zawodowym, jeżeli ktoś chce, żebyś mu pomógł napisać opinię, napisać cokolwiek, ale nie na zasadzie rady czy wskazówki, tylko proszę napisz to za mnie, też naucz się mówić nie, mogę Ci dać wskazówkę, ale nie zrobię tego za Ciebie. Tak samo w prywatnym życiu postaraj się, naucz się mówić nie, chociaż wiem, że nie jest to łatwe. To moje top pięć wskazówek, jak oszczędzać czas, tak naprawdę niewiele robiąc dodatkowych rzeczy, tylko po prostu zmieniając pewne swoje nawyki. Widzimy się w kolejnym filmie w niedzielę o siedemnastej. Do zobaczenia!